Według wielu portali najdroższą i najlepszą siłownią w Polsce jest siłownia należąca do Uniwersytetu Warszawskiego. Problem jest jednak taki, że wstęp na nią mają tylko studenci i pracownicy UW. Z tego powodu raczej nigdy się tam nie dostanę. Jako że miałem w planach wyjazd do Czech z moimi kolegami, postanowiłem przyjrzeć się, jak ta sytuacja wygląda za naszą południową granicą. Być może słyszeliście już kiedyś o sieci siłowni Gold's Gym, której sama nazwa wskazuje, że te placówki są dość ekskluzywne. Z tego, co udało mi się znaleźć, jedna z placówek znajduje się w czeskim Brnie, a raczej znajdowała, bo jak się okazało, od jakiegoś czasu jest ona zamknięta. I tu pojawił się problem, bo nie bardzo wiedziałem, jak mogę znaleźć podobnie specjalne i być może niedostępne dla wszystkich miejsce zbliżone do tej siłowni w Polsce. Z tego powodu usiadłem na kanapę i wysłałem wiadomości do kilkudziesięciu czeskich influencerów z prośbą o wskazanie takiego miejsca. Dość szybko dostałem pierwszą i jak się później okazało jedyną odpowiedź na moje pytanie.
For sure, the Next Move, I can tell that is the best option. It's the one of the luxury one. You know, the Next Move is created for content creators. So I can tell that if you want some good content as a lightning, as a gym machines or something, you can choose this one.
To brzmiało jak siłownia, którą warto odwiedzić. Aneta dodała jeszcze w tej głosówce, że w tym miejscu nagrywanie jest niedozwolone.
If you are making videos in the Next Move, you should probably take a video on just your phone, because in the Next Move it's not allowed to do the cameras.
Trochę mi się to gryzło z jej wcześniejszymi słowami o tym, że jest to miejsce dla influencerów. Mimo to odezwałem się do nich na Instagramie i następnego dnia dostałem pozwolenie na nagrywanie. Pozostało więc spakować walizki i wyruszyć w podróż.
I drodzy Państwo, jak widzicie, znajdujemy się pod tym Next Move'em. Mamy pozwolenie na nagrywanie, także wchodzimy.
Już na samym wejściu było widać, że standard tego miejsca jest na wysokim poziomie. Za jednorazowe wejście zapłaciliśmy aż 400 koron czeskich. Co warto tu jednak dopowiedzieć, siłownia ta ma system, który umożliwia odbyć pierwszy trening za darmo. Nie skorzystaliśmy z tego jednak, bo jak się okazało, takie wejście nie dość, że jest ograniczone czasowo, to w dodatku na jedną godzinę może wyjść tylko jedna osoba. Tak więc za naszą czwórkę zapłaciliśmy aż 1600 koron. Każdy z nas dostał po zegarku i ręczniku. Szatnia wyglądała na bardzo zadbaną i co ciekawe, znajdowały się tu nawet kosmetyki i patyczki do uszu. Przed wejściem na samą siłownię zerknęliśmy jeszcze do salki, w której odbywają się grupowe zajęcia, jednak tak naprawdę nic w niej nie było. Wreszcie zeszliśmy po schodach i naszym oczom ukazała się ta siłownia. Znajdowała się tu osobna salka dla bieżni oraz to, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, jeśli chodzi o normalne siłownie.
Tu naprawdę siłownia robi wrażenie. Ona ogólnie jest dosyć mała, ale przez to, że tu wszędzie są lustra, ona wygląda taką, no na dużo, dużo większą, nie? Tak. No i co, słuchajcie, musi być stówka, tak? Jesteśmy za granicą. Co to będzie za odwiedzenie innego kraju, jak się tu stówki nie zrobi?
I tym akcentem rozpocząłem swój trening. Przetestowałem sobie to, jak działają wyciągi i oczywiście wszystko działało jak należy. Ciekawą sprawą były jednak wszystkie maszyny umieszczone na tej siłowni.
Ta rzecz dotyczy każdej z tych maszyn. Mamy tutaj takie monitorki, które pozwalają robić no, taki, powiedzmy, bardziej optymalny trening. Możemy tutaj sobie powybierać, w jaki sposób byśmy chcieli trenować. Na przykład wybierzemy sobie overload. Ok, i teraz tak, wybieramy, jaki procent overloadu będziemy chcieli mieć na ćwiczeniu. No i jaki ciężar. Tutaj nie wiem, dam powiedzmy, no niech te 45 będzie. I się zacznie gierka. O. I musicie idealnie trafiać. Możesz na mnie pokazać jakby dalej. Że na przykład jak tu zrobię tak, to od razu pokazuje, że źle robię, nie? Więc i dwa idealne tempo mamy. Dodatkowo cały czas tutaj pracuję nam nad overloadem, jak spojrzycie na te kilogramy, że one się zmieniają co jakiś czas. 45, 54. I tu cyk, 45 i 54.
Pomijając jednak tę bardziej ciekawostkę niż coś, bez czego nie da się trenować, to co takiego właściwie wyróżnia tę siłownię, że została mi ona polecona? Wydaje mi się, że nie bez powodu Aneta, z którą rozmawiałem, opisała ją jako miejsce dla influencerów. I nie chodzi mi tu tylko o oświetlenie, o którym wspomniała. Widzicie, na tej siłowni podczas naszego prawie dwugodzinnego pobytu przewinęły się tu jedynie 4 osoby. Miesięczny karnet na tę siłownię kosztuje aż 2490 koron czeskich, co sprawia, że nie jest to miejsce dostępne dla każdego. Takie rzeczy jak komfort, styl siłowni oraz wspomniane przeze mnie bariery na pewno są brane pod uwagę przez ludzi tu trenujących, jednak myślę, że to właśnie przez ten aspekt prywatności jest ona wybierana przez popularne osoby.
Powiem tak, mega fajna siłownia dla osób, które mogą sobie pozwolić na 400 za karnet. Dla mnie bomba. No, bomba, po prostu bomba klat.
Jednak jak wygląda druga strona medalu, która spośród prawie 300 siłowni wybudowanych w Pradze jest uznawana za najgorszą? Panie i panowie, zapraszam na trening do John's Reed Fitness, czyli siłowni ocenionej na 3 i 4 gwiazdki spośród ponad 1200 opinii.
Najgorsza obsługa klienta w historii. Chodzi tam cała rodzina. Stopniowo kradli nam prawie wszystko. Nawet używane skarpetki. Szczerze żałuję, że w ogóle poszłam na tę siłownię. Nigdy nie widziałem bardziej aroganckiego personelu. Nikt nie odbiera numeru telefonu, nie odpowiadają na maile, ale najważniejsze jest to, że płacisz, w przeciwnym razie wyślą komorników do twojego domu.
Co jest komorników wysyłają?
Jak widzicie po opiniach, wchodząc tutaj podejmowaliśmy duże ryzyko. Wjechaliśmy na drugie piętro i naszym oczom ukazała się całkiem normalna siłownia.
Jesteśmy w szatni. Powiem szczerze, że nie wygląda jak ona jakoś tragicznie. Możesz tak tutaj pokazać, że no jakby są, powiedzmy, jakieś ślady na ścianach, ale generalnie to nie jest tak, że jest ona zniszczona lub coś w tym stylu. Mogę powiedzieć, że też pierwsze wrażenie, jakie zrobiła na nas ta siłownia, nie było złe. Jak przeszliśmy się, to nie widziałem tu niczego, co by mogło odstawać od normalnych siłowni i tak dalej. Zobaczymy, jak będzie, może jakieś maszyny nie działają lub coś w tym stylu. I trzeba zrobić jeden test.
To jest skarpetki.
Test skarpetki. Zostawimy w jednym miejscu skarpetkę. Zobaczymy, czy wrócę bez skarpetki do Polski. Czekaj. Zostawmy, zostawiamy.
Zobaczymy, czy będzie. Pierwsze ćwiczenie, na które weszliśmy, już jest mały problem, bo ta wajcha nie działa. Nie da się tego ustawić. Nie da się ustawić na tym butterfly'u. To jest ciekawe, przeszliśmy też na drugiego, bo to jest drugi. To to normalnie działa. To jest normalnie. No tak ogólnie, na pierwszy rzut oka, jak miałbym mówić, to jeśli chodzi o sprzęt, ta siłownia wypada nawet lepiej niż ta siłownia, na której byliśmy wcześniej. Jest tutaj więcej maszyn, jest większy wybór, jest ich też więcej po prostu. Tam były pojedyncze. Sama powierzchnia po prostu na to pozwala. Ta siłownia jest dużo większa od tamtej. Ale no tak jak widać, już był pierwszy problem. Też mogę powiedzieć, że z tego co widzę, to te maszyny rzeczywiście są trochę zjechane. Ludzie też na to w komentarzach narzekali, że ta siłownia potrzebowałaby renowacji, no bo zobacz na przykład tu. To nie przeszkadza, no to są takie detale, ale jednak my zapłaciliśmy 350 koron za wejście tutaj, czyli jest to tylko 50 koron mniej niż tamta siłownia, także jest to dosyć droga siłownia. I myślę, że też stąd są te opinie, że za tą cenę da się znaleźć po prostu lepsze miejsca.
Podczas treningu nie napotkaliśmy już żadnych problemów z działaniem maszyn, poza tym, że jedna była wyłączona z użytku. Co ciekawe, na samej siłowni znajdował się nawet automat, w którym mogliśmy zakupić różne suplementy.
Tutaj można kupić sobie energetyka, jakąś wodę, tu są jakieś kreatyny, odżywki.
Obok niego mogliśmy również wziąć darmowe ulotki z rozpisanymi planami treningowymi.
Co tutaj jest, to tak do końca nie wiem. Przitachy wsiedie na zada, na zadek coś pewnie.
Samo miejsce miało dość specyficzny klimat, który miał być chyba zrobiony w takim trochę starożytnym stylu. Znajdowało się tu wiele różnych pokoi, które dzieliły ten klub na różne strefy. Jakbym miał powiedzieć, absolutnie nie była to najgorsza siłownia, którą w swoim życiu odwiedziłem. Tak niskie opinie tego miejsca jednak jestem w stanie zrozumieć. Głównym zarzutem ludzi bowiem są ceny tego miejsca. Tak jak już wcześniej powiedzieliśmy, jednorazowe wejście wyniosło nas 350 koron czeskich, a karnet kosztuje tu aż 2100 koron. Według opinii ludzi te miejsce od kilku lat zwyczajnie traci na jakości. Niby takie małe rzeczy jak zjechana farba na ścianach, niedziałające maszyny czy zjechane siedzenia to nie są rzeczy, przez które nie da się trenować. Mimo to, płacąc 350 zł co miesiąc za dostęp do tej siłowni, takie zaniedbania nie powinny mieć miejsca.
Dobra, kończymy w ten sposób. Niestety nikt nie był chętny, żeby opowiedzieć coś o tej siłowni. Pytałem się ludzi, ale no jest to zrozumiałe, tak? Nikt nie ma obowiązku, żeby coś mówić na filmie. Plus jest taki, że ogólnie babka mi pozwoliła tu nagrywać. I teraz tak, najważniejszy test tej siłowni. Nie zabrali skarpetki.